Ten wiceprezydent amerykański nieszczęs- nieszczęsny, który mówi, że nie ma w Europie demokracji, tak jakby w Ameryce była znacznie większa.
Tak, i zagrożeniem nie jest Rosja ani Chiny.
Tak, także nie, to opowiadam głupoty.
Podsumowałeś, że głupoty gada.
No głupoty, głupoty.
Wysłuchałem uważnie tego, tego wystąpienia.
Ja dwa razy.
Było to, było to jedno z najlepszych wystąpień polityków, jakie słyszałem, które oczywiście, jeżeli ktoś patrzy tylko tak bardzo powierzchownie, no to może w ten sposób potraktować jak ty. Natomiast y, chyba kluczowym stwierdzeniem w tym wystąpieniu było, y, było takie pytanie, y, czy wy wiecie, y, czego chcecie bronić? Przed kim to wiecie, ale czego tak naprawdę chcecie bronić? To było absolutnie kluczowe pytanie w tym wystąpieniu, gdzie J D Vance wskazywał, że Europa, która idzie w stronę cenzury, przeregulowania, e, ograniczania wolności słowa. No, było tam takie jeszcze zdanie, które mi się bardzo podoba-, podobało. Jeżeli uciekacie przed swoimi wyborcami, to Ameryka wam nie pomoże. I potem te reakcje alergiczne polityków europejskich, takich jak Boris Pistorius, który stwierdził, no to nie jest Europa, w której ja żyję. No może pan Pistorius żyje w jakiejś innej, ale ja patrząc na to, jak na przykład jest skonstruowany choćby akt o usługach cyfrowych, który przewiduje wprost formę cenzury, muszę powiedzieć, że uwagi J D Vance'a były absolutnie w dziesiątkę. I dlatego reakcja była tak alergiczna, dlatego oklaski były tak mizerne po tym wystąpieniu, bo nikt nie lubi, jak mu się mówi prawdę
A w Stanach nie ma cenzury.
Nie, nie, nie.
Google ograniczył wpisy
Nie, to słowo...
Nie, nie, nie.
internautów, którzy krytykują nazwę Zatoki
Tak, nie. To
Nie.
Meksykańskiej, zmienioną amerykańską.
jakbym mógł słowo, słowo,
Taka banalna rzecz.
Tak, o, o.
słowo polemiki. Nawet gdyby to przemówienie J D Vance'owi napisał komitet, w skład którego wchodziłby Cyceron, Perykles, Churchill, Kennedy i de Gaulle, to sam fakt, że znalazło się w nim zdanie, że problemem i zagrożeniem dla Europy nie jest Rosja czy Chiny, ale Komisja Europejska, to wszystko, co potrzebujemy wiedzieć na temat tego wystąpienia, zawiera się w tym zdaniu.
Nie było tam takiego zdania.
Było tam.
Było.
Było, było, nie było
Było.
Tak, było, było.
Komisja Europejska, nie. Była mowa o tym, że większe zagrożenie pochodzi z wewnątrz. Jeżeli się
No tak.
I powiedział z biurokracji europejskiej.
zrozumie to wystąpienie, jeżeli się zrozumie to wystąpienie, to oznacza to tyle, że największym zagrożeniem dla Europy jest to, że ona sama straciła swój kompas, kompas oparty na jej prawdziwych wartościach.
Ja, ja się śmieję, dlatego że bardzo mnie wzrusza i rozczula ten taki nabożny szacunek dla amerykańskiej administracji, nawet w wydaniu Donalda Trumpa, kiedy wystarczy popatrzeć na niego, na jego zastępcę, na Elona Muska, który się tam kręci i, i właśnie to siedzi przy biurku razem z prezydentem. I z jakiegoś powodu uważasz, że to jest ekipa, która prowadzi bardzo poważną, twardą politykę.
Ale ty oceniasz polityków na podstawie tego, jak wyglądają?
Tak. Nie, nie, nie. Na podstawie tego, na podstawie tego, co mówili w czasie kampanii, na podstawie poprzedniej kadencji Donalda Trumpa, na podstawie kilkudziesięciu oskarżeń, które ciągle nad nim wiszą, na podstawie wszystkich...
No powiedziałaś, wystarczy popatrzeć. No to... Czyli na przykład uderzenie sankcjami w Nord Stream, bo to właśnie poprzednia administracja Donalda Trumpa.
A pozwolisz mi skończyć? A pozwolisz mi skończyć? Pozwolisz mi skończyć? A potem, a potem jednym gestem e, dyskredytujesz unijną dyplomację, dyskredytujesz Duńskiego wywiadu.
Łukasz, niech Renata skończy.
To, to jest zastanawiające. Skąd taka wiara w nieomylność, siłę i potęgę Stanów Zjednoczonych pod obecnym kierownictwem i totalne lekceważenie dla wszystkich innych?
Nic takiego z mojej wypowiedzi nie wynika. Nie mam żadnej wiary w, nieomyl, w nieomylność amerykańskiej administracji.
Słuchajcie, jest
Po prostu staram się analizować politykę realną, a nie odnosić się do tego, jak ktoś wygląda, albo czy mi się podoba, czy mi się nie podoba.
Nie, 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 ale dobrze, to, to może w takim razie, to może, dobrze, to, to może w takim razie oceń pierwsze posunięcia Donalda Trumpa na stanowisku prezydenta.
No powiedziałaś, wystarczy popatrzeć.
Zmiana nazwy Zatoki Meksykańskiej na Zatokę Amerykańską, zajmowanie się polityką różnorodności,
amerykańska.
No bardzo, no oceniam.
ustalenie w inauguracyjnym przemówieniu, tak, że w polskim wojsku, że w amerykańskim wojsku od tej pory, tak, że w amerykańskim wojsku od tej pory będą tylko dwie płcie mogły służyć.
Bardzo dobre posunięcia, symbolicznie bardzo potrzebne i ważne dla jego elektoratu. Tak. Bardzo słusznie, zdrowy rozsądek.